Witam Was serdecznie, moi drodzy. Pragnę zaprosić jak co drugi piątek miesiąca, 11 kwietnia, na turkusowe śniadanie pod tytułem Kreatywność i równowaga. Na to śniadanie możecie dołączyć zarówno w formie online, jak i tych z Was, którzy pragną zobaczyć się z nami tu na miejscu w Łodzi, w Workplace 59 przy ulicy Piotrkowskiej 59, również zapraszamy bardzo serdecznie. Będzie przyjemna turkusowa atmosfera, wielu ciekawych ludzi i będziemy, tak jak już wspomniałem, z jednym z dwóch naszych głównych prowadzących poruszać temat kreatywności i równowagi. Co na ten temat chcesz powiedzieć, Maćku, do naszych uczestników?
Tak, zapraszam bardzo serdecznie do Workplace 59. Będziemy mówili o kreatywności i równowadze. Ja bardzo stawiam na spotkanie i na rozmowę i na prezentację doktora Artura Zaguły, który pomoże nam zrozumieć i zobaczyć i poznać to, co działo się w przeszłości, w historii sztuki, w historii designu, w kontekście właśnie turkusowego zarządzania. Może nie turkusowego takiego stricte, ale takiego, które można by było porównać do turkusowego zarządzania. Co jest dla mnie ciekawe, to jest to, że dzięki Arturowi spojrzymy to, co działo się w przeszłości, po to, żeby nam zrozumieć to, co możemy robić tutaj, teraz, tak żeby nam to przyniosło korzyści w przyszłości. Więc taki punkt odniesienia jest bardzo ciekawy z punktu widzenia ciągłości naszego działania. Ja z kolei będę mówił o ProBeing Model, czyli takim narzędziu, które pomaga osobom, które chciałyby działać w turkusie, działać w równowadze, czyli osiągać tą pełnię, w której można funkcjonować. To jest takie narzędzie, które pomaga działać w obszarze personal foresight, future thinking, czyli myślenia takiego przyszłościowego i równocześnie planowania swojej ścieżki kariery, swojej ścieżki działania w oparciu o konkretne narzędzie, tak? Czyli zgodnie z planem. Ja będę mówił o tym, Artur będzie mówił o przeszłości, historii sztuki i historii designu, więc wydaje mi się, że będzie bardzo ciekawie. Tutaj na miejscu mamy 20 miejsc i zapraszamy 20 osób, a w online widzimy się ze wszystkimi.
Ja jestem absolutnie przekonany, że będzie bardzo ciekawie. Głównie będziemy dotykać drugiego filaru turkusu, o którym Maciej już wspomniał, natomiast również będą pewne nawiązania do samozarządzania oraz ewolucyjnego celu. Także poruszymy temat kreatywności i równowagi w pełni. Zapraszamy Was serdecznie, moi drodzy.
Zapraszamy.